Wróćmy jeszcze na chwilę do winobrania, bo zupełnie zapomniałem zapytać o jedną kwestię, ale wcześniej przypomnę, że po prognozie pogody Państwo również będziecie mogli zadawać pytanie prezydentowi 068 455 5597. Panie prezydencie, ta konferencja prasowa z udziałem winiarza Marka Kreuziga i apel do władz, czemu to właściwie ma służyć? Czy to faktycznie może w jakiś sposób poprawić sytuację winiarstwa?
Panie redaktorze, ja chciałbym, żeby wreszcie była sytuacja taka, iż każdy z winiarzy może wyjąć butelkę wina, napisać na niej na przykład 30 zł i za tyle ją sprzedawać, żeby przestały być kombinacje, że kupujemy torebkę, a wino jest gratis, że kupujemy sadzonkę, a wino jest gratis, że płacimy za wejście, a dostajemy wino w ramach biletu, czy coś takiego, więc chodzi o to, aby nasi winiarze, wszyscy, nie tylko nasi, ale ci, którzy są w całej Polsce, bo tak naprawdę winnic w Zielonej Górze to mamy jedno, nie oszukujmy się, to nie są winiarze też z Zielonej Góry, bo przecież Kinga to jest pod Nową Solą, Kreuzig to jest Cigacice, a Mierzęcin to już nie będę mówił, bo to jest 150 km stąd, więc chodzi o to, aby zmienić te przepisy, tak aby oni mogli jako rolnicy sprzedawać wino.
Mierzęcin, tak.
I tam jest wymienione 5 ustaw, jest taka inicjatywa, to jest inicjatywa obywatelska, aby pozbierać odpowiednią ilość podpisów i przekazać to, aby wreszcie zmienić to, aby to wreszcie było normalne, żeby przestać kombinować, przestać szukać jakichś sposobów obejścia prawa, żeby oni mogli fizycznie, legalnie od początku do końca sprzedawać ten produkt, który wytwarzają na swoich własnych winnicach. To, co powiedziałem, tam jest 5 ustaw wymienione, które trzeba zmienić. No, mam nadzieję, bo jak rozmawiamy z każdym, od prezydenta Polski począwszy, poprzez posłów, poprzez senatorów, to każdy mówi tak, trzeba to zmienić, żeby to wreszcie zafunkcjonowało. Tylko myślę, że potrzeba tego takiego impulsu i pokazania, w których miejscach trzeba pozmieniać te wszystkie ustawy, bo to, co powiedziałem, to nie jest tylko jedna. Tam jest 5 ustaw wymienionych bezpośrednio, w których muszą być dokonane zmiany, aby oni mogli normalnie sprzedawać jako bardzo mali producenci wina swoje produkty oficjalnie, legalnie, bez żadnych kombinacji. Myślę, że to dobry moment, aby też w trakcie winobrania te podpisy zbierać, bo tu przyjeżdżają ludzie z całej Polski i oczywiście każdy zadaje standardowe pytanie, a gdzie można kupić wasze wino? No i co mamy im tłumaczyć, że tak naprawdę niestety nie za bardzo można kupić sadzonkę, wino może dostanie się gratis, może się nie dostanie i tak dalej, i tak dalej. No jest to chore. Pewnie sami Państwo to przyznacie, że nie mogą tego sprzedawać w sposób legalny, tak jak jest na całym świecie, bo ja miałem okazję oglądać winnicę nie w Polsce, a poza nią i tam można to zrobić, tam zrobiono te przepisy tak, aby rolnicy, bo to są rolnicy, mogli sprzedawać swoje produkty, a u nas, no jak zawsze jakiś problem, ta biurokracja jest dość długa, dość znana wszystkim, każdy się z nią zetknął, a w tym przypadku, no więc myślę, że to jest dobry pomysł, aby po prostu zamanifestować właśnie z tego miejsca, z Zielonej Góry, ze stolicy polskiego wina i pokazać, zróbcie wreszcie to, aby można było to wino w całej Polsce, bo to już nie tylko i wyłącznie Zielona Góra, ale inne miasta również zaczynają to tworzyć swoje winnice, aby wreszcie mogli każdy z nich mógł wreszcie spokojnie, legalnie, bez żadnych problemów, bez obawy, bo nie wiem, czy pan pamięta, w tamtym roku jak dwa lata temu, albo w tamtym roku jak mieliśmy problem, bo tam afera się wytworzyła, bo Urząd Skarbowy wszedł na winobranie i tam zaczął tych winiarzy, nie wiem, czy pan pamięta, było coś takiego i tak, no tak to czasami się zdarza, no dziennikarze to mają dobrze, jeżdżą po tym świecie, zwiedzają.
Wino sprzedać, tak. Prawdopodobnie nie było mnie wtedy w kraju. Prezydent Janusz Kubicki jest gościem Radia Zielona Góra. Za chwilę wrócimy do naszej rozmowy, tak?
A jeszcze jedną rzecz właśnie, bo to też już rozmawialiśmy, właśnie szukamy chętnego, bo ja przyznam się szczerze, że brakuje mi jednej rzeczy na korowodzie. I tak rozmawialiśmy, bo tam w Rio de Janeiro jest, prawda, takie specjalne miejsce, gdzie te wszystkie szkoły samby się prezentują i wtedy każdy może sobie usiąść normalnie i tego nam brakuje też. Także jakby tam radio nas zaprosiło, żebyśmy pojechali zobaczyć, jak to robią w Rio, to myślę, że chętnie byśmy skorzystali.
Pomyślimy o tym.